Wczoraj wieczorem w Szczecinie około 100 osób z Komitetu Obrony Demokracji zebrało się i protestowało na nielegalnej manifestacji. Nikt nie został spisany, nikt nie został zatrzymany. Jak to ocenisz?
No, uważam, że to jest skandal, domagamy się równego traktowania, ponieważ na manifestacji tydzień temu zatytułowanej Więcej Piękna, to była manifestacja za życiem, służba porządkowa została osłabiona właśnie przez policję. Osoby uczestniczące w służbie porządkowej były spisywane. Siłą ja osobiście zostałem wepchnięty do radiowozu, skuty kajdankami, gdzie nie stwarzałem żadnego zagrożenia dla policjanta i zostałem przeszukany pod kuriozalnym podejrzeniem posiadania materiałów niebezpiecznych, których nie mogłem posiadać, bo ja tą manifestację ochraniałem. Nie chciałem jej w jakiś sposób zakłócić, nie chciałem nikomu zrobić żadnej krzywdy, chciałem właśnie ochronić ewentualnie przed jakimiś rozruchami, zakłóceniami. A policja zaczęła szykanować właśnie Straż Marszu. No, wydaje mi się, że jeżeli tak się będzie podchodziło nierówno do obywateli, no to państwo w ogóle jako takie straci zaufanie Polaków.
Czyli nawet dzisiaj te patriotyczne manifestacje są bardziej dyskryminowane, w ogóle są dyskryminowane niż te marsze lewej strony, tak?
Tak, i całkowicie mnie to bulwersuje, ponieważ PiS uważał się za partię patriotyczną. My liczyliśmy, że może policja będzie, że tak powiem, bardziej świadoma tego, co robi, ale tu się okazuje, że całkowicie nierówno się nas traktuje. Na Marszu Niepodległości ludzi pałowano, bito, kopano po twarzy, a tutaj podczas blokady Sejmu, kiedy było zagrożone, że tak powiem, no, bezpieczeństwo państwa, manifestujących traktowano jak surowe jajka, obchodzono się z nimi jak z jajkami, żeby im jakiejś krzywdy nie zrobić. No to jest dla mnie całkowicie niezrozumiałe.
Dziękuję bardzo.